Cześć, siemanko, witam serdecznie, SquiDuś z tej strony w dzienniku z Minecraft, kolejnym odcinku, szóstym już w tym sezonie, w którym to jesteśmy z dala od poprzednich baz i budujemy kolejną. A dziś nowe rzeczy, których wcześniej w Minecrafcie nie było, nie można było ich zrobić, dlatego są takie nowe i wyjątkowe. Ale zanim o nich powiem, to muszę sobie zrobić troszkę porządeczku w tym ekwipuneczku, bo z takim czymś to nie uda nam się zrobić po prostu niczego, dlatego muszę zrobić troszkę jakby ogarnięcia się. Widać, że te skrzynki to zdecydowanie są za małe, nie wystarczy mi to naprawdę na nic. No ale jakoś sobie chyba poradzimy. Trzeba będzie w końcu magazyn też zbudować. Tylko chciałbym jakiś wypasiony magazyn, więc możecie pisać propozycje w komentarzach, jaki magazyn zbuduj SquiDo. Może jakiś z automatycznym sortowaniem, ale bez modyfikacji, żeby no nie było. A w tym czasie próbujemy sobie zrobić piece. Będę korzystał z tego, co tutaj mam pod ręką, bo bardzo mi to ułatwi życie, kraftowanie i jest to bardzo przyjemna rzecz, muszę powiedzieć, muszę przyznać. No naprawdę. Dobrze, weźmy sobie teraz jakiś węgiel. Dlaczego węgiel? No to zaraz zobaczycie, dlatego że musimy z tego kamienia zrobić taki kamień podwójnie wypalany, więc to jest coś niesamowitego, ale to już jest od dawna w Minecrafcie chyba ten kamień, więc niby nie <clears throat> jest to nowa rzecz, ale jednak dość ciekawa. Drugą modyfikacją, jaką sobie zarzucimy, będzie zrobienie użytku z drewna. Cyk, i powinna mi się pojawić receptura już na wędzarkę. Co to jest wędzarka? To zaraz wam powiem. Bo tutaj jeszcze mamy właśnie ten kamień, który jest potrzebny do stworzenia kolejnej tam rzeczy z dzisiejszego odcinka. A nie, nie jest to podajnik. Piec hutniczy jest to sztabka żelaza, gładki kamień i piec. Właśnie pieca nie mam. Dobra, już go mam. Teraz będę mógł zrobić piec hutniczy. I to jest dość ciekawe, ponieważ normalnie w Minecrafcie mieliśmy, nawet sobie to postawmy tutaj.
Normalnie w Minecrafcie mieliśmy taki zwykły piec, ok, ale teraz mamy taki piec hutniczy i mamy też wędzarkę. I co to zmienia? Chodzi po prostu o rozgraniczenie tego, abyśmy w piecu już nie przetapiali jedzenia i nie smażyli rud żelaza na przykład. Więc teraz, no w takiej wędzarce, jak się domyślacie, robi się jedzenie. Nie wiem, czy tutaj jakieś mam, żeby wam pokazać. No nawet nie mam, wiecie co? Trochę słabo z mojej strony. Nie będę mógł tego pokazać, ale uwierzcie na słowo, że tam się robi żarełko, jedzonko. Więc musicie uwierzyć. Natomiast, co jest ciekawe, do takiej wędzarki można włożyć rudę złota, ale no ona się nie będzie robić. Ziemniaki możemy w tym upiec. O, jednak coś będę mógł pokazać. O ile mam ziemniaki. Nie mam. Nie mam ze sobą ziemniaków. Ho. No to ciekawe. Więc nawet tego nie pokażę. Marchewki oczywiście piec nie można, ale widać, że jest tutaj taka ciekawa zmiana. Z kolei tutaj, no jak widać, piec hutniczy, nazwa mówi sama za siebie, służy do przetapiania rud. Więc z jednej strony musieli w Minecrafcie zostawić ten piec. Dlaczego musieli? No bo on ma taką recepturę prostą i on jest już ikoną Minecrafta, on jest tak ważny, że gdyby ten piec został zlikwidowany, no to by naprawdę było źle. Natomiast z drugiej strony, co widać, utworzono te nowe piece, czyli jakby rozgraniczono to, o czym wcześniej już mówiłem. No a widzę, że taka ciekawa jest zmiana, no bo jeden węgiel nie wystarcza, albo wystarcza na zrobienie dokładnie 8, więc tutaj jeżeli chodzi o różnicę w spalaniu węgla, to nie ma żadnych, no ale na pewno jest różnica w szybkości. Zobaczcie sobie, jak się to szybko dzieje. 2 albo 3 razy szybciej to jest w porównaniu do standardowego pieca. Zresztą przeliczmy sobie. Chyba 2 razy szybciej, bo standardowy piec w 10 sekund przepala, a wydaje mi się, że to jest 5, więc w takim wypadku mamy i tak bardzo dużą szybkość tego mechanizmu, co jest naprawdę już niesamowitym wyczynem.
I należą się brawa za to, że coś takiego jest możliwe w takim Minecrafcie, że ktoś o tym pomyślał. I przy okazji bardzo fajna idea została zrealizowana, bo ja już o tym od dawna mówiłem, że to mi nie pasuje, że się jednak można smażyć i czy tam piec, można piec rudy i jednocześnie przetapiać, przepalać mięska albo ziemniaczki, no więc tutaj bardzo ciekawa rzecz się stała. Co jeszcze warto jest powiedzenia, że dzisiaj będziemy budować. Może nie będziemy budować czegoś epickiego za bardzo, no ale będziemy budować sobie mniej więcej gdzieś tu, tutaj, czy nie tutaj, czy może trochę dalej w głąb, może dalej trochę w głąb tego naszego kompleksu, to gdzieś tu. Wybudujmy sobie taką chatkę. Kogo? Już wam mówię kogo. Nie górnika, tylko kowala, ok? Dlaczego kowala? No bo kowale jednocześnie przetapiają tam rudy, robią narzędzia, a też kowale na pewno muszą się czymś żywić, więc będzie nasz kowal miał też wędzarkę. To jest dosyć ciekawe. No, dosyć ciekawe, więc tak sobie dzisiaj postanowiłem i tak właśnie zrobimy. Ale zanim to nastąpi, to zrobimy sobie pół bloczki. Chcę, aby to była trochę taka stylizowana na takiego wioskowego kowala rzecz. Zaraz zobaczymy. Okej, może tych pół bloków wystarczy. I jednocześnie, co wam jeszcze nie powiedziałem, ale już wam mówię, te piece, one będą automatyczne, więc to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Na ile to sobie zrobimy? Myślę, że tak 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Na, bo wiem, 12. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Już jest ok, nawet nie robiłbym tych 12. Jeżeli trzeba będzie, to się zawsze powiększy. O, tutaj akurat się dziwnie to postawiło. Nawet się tego nie spodziewałem. Dobra, zniszczmy sobie to wszystko. Przy okazji może wypadną nasionka. Trzeba będzie znowu posadzić farmę.
I mówiłem wam, że będzie to farma, znaczy nie farma, a przepalarka automatyczna. W związku z tym musimy sobie zrobić parę ciekawych rzeczy i te parę ciekawych rzeczy... Zabrakło mi. A tak się starałem. Tak się starałeś, SquiDo, a z gry wyleciałeś. <laughs> Okej. Dosyć śmieszkowania. Pora się wziąć za grę poważną. Poważna SquiDo gra, a w niej walka z nieustraszonymi. Zaraz zobaczymy. Nie, tego tak łatwo się nie da zrobić. SquiDo, raz, dwa. Raz, dwa. 6 razy 8. 6 razy 8, 48. Bęk, liczymy. Liczenie w pamięci. SquiDo zaraz zobaczy, czy miał rację ze swoim liczeniem, czy się coś nie pomylił. Bo gdyby się pomylił, byłoby trochę wstyd przed widzami. Dobrze, tutaj mam skrzynki, dokładnie 6 skrzynek, tyle chciałem. I teraz zobaczymy, czy mi tyle wystarczy. A to zobaczymy, bo sobie zrobimy leje. Na leje też pewnie mam tutaj itemki, bo już leje robiłem w tej serii. Albo przynajmniej jeden, a będą potrzebne mi 4 leje, więc trochę drogo. Ale uwierzcie mi, że to jest warte tego, żeby coś takiego zrobić. Bo będziemy mieli taki fajny, fajny system. Najlepiej jeszcze by było, żeby się automatycznie te przedmioty sortowały w zależności od pieca, ale wydaje mi się, że to tak nie będzie działać, chociaż zawsze można spróbować. Tutaj można spróbować, bo po co gdzieś iść i budować i potem to niszczyć 3-5 razy i tak dalej. Musimy to postawić. Nak, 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 nak. Musimy teraz postawić skrzynkę na tym. Jedną, drugą. A nie, czekajcie, bo teraz skrzynki się tak stawiają. Widzowie mi tu tłumaczyli, że muszę z shiftem na skrzynkę nacisnąć, żeby się połączyła, a nie na ziemię, bo inaczej się nie połączy. A w poprzednich wersjach było inaczej i dlatego tak mi się stawiało tutaj śmiesznie. W komentarzu mi to później pisaliście, więc dziękuję wam za to. A konkretnie to dziękuję za to graczowi Oliwiero 135, który mi to widzowi, właściwie który mi to napisał, bo tylko jeden był taki komentarz, więc należą się podziękowania za to.
I warto też jest to teraz sprawdzić, w jaki sposób to dokładnie będzie działać. Żeby to sprawdzić, no nie wiem, dam tutaj sobie kurczaki. Kurczaki trafiają do wędzarki. Dam sobie teraz tutaj, no nie wiem, rudę. Ruda nigdzie nie trafia. A dobra, trafiła. Nie, kurczaki też trafiły tu, więc to jest beznadziejny pomysł, a ruda trafiła tu. W związku z tym te dwa muszą być po prostu rozdzielne. Rozdzielne, rozumiecie to? Czyli te skrzynki na górze muszą być rozdzielne przede wszystkim i wtedy będzie dobrze. A najlepiej jak sobie jeszcze zrobię taki jeden blok przerwy pomiędzy tym. Tak na wszelki wypadek. Chociaż w sumie, czy to konieczne jest? Chyba to nie jest takie ważne, aby był ten jeden blok przerwy. No, więc może nawet nie będę tego robił. Dobrze, tutaj postawimy... Ojej, znowu za dużo się wykopało. Znowu za dużo. Tutaj postawimy sobie tak, żeby ładnie było. Bo widzicie, krawędzie tutaj są w skrzynkach dosyć, dosyć wąskie. Znaczy, widać po prostu tam przez te krawędzie skrzynek. I musimy na to postawić takie bloczki. O, widzicie? Nie będę robił nawet oddzielnie tego. Później mamy wędzarkę i piec hutniczy. Stawiamy je sobie tak naprawdę w dowolnej kolejności. O, proszę bardzo. Bo ta kolejność nie ma tak naprawdę znaczenia. Później trzeba wyjść wyżej. Uwaga, gdzie są moje skrzynki? SquiDo. Ty zrobiłeś 6, prawda? Aha, dobra. No to już widać, że źle pomyślałeś. No. <laughs> Trzeba będzie nam jeszcze skrzynek sztuk 2. I zaraz wam pokażę po co, dlaczego są one takie potrzebne. Gdzie są skrzynki tak w ogóle? Aha, dobra. Ja patrzyłem na inną rzecz, w ogóle nie wiem, co się tutaj dzieje. Bardzo ładnie. Musimy jeszcze trochę zabrać jakiegoś dirta, żeby móc się tam wspinać do góry, bo to jest też bardzo ważne. Gdzie jest jakiś dirt?
Pięknie. To teraz już mam wszystko, aby zaprezentować wam ten pomysł. <laughs> Nie wyskoczysz. Ten pomysł nadzwyczajny, parkurem. Tutaj SquiDo się bawi, żeby to się udało. Tak, tak, tak. Tutaj skrzynka, tutaj skrzynka. Osobno są te skrzynki, więc jest bardzo fajnie. No i teraz w momencie, gdy będę mieć piec hutniczy, idziemy testować. Czym przetestować? Może jakąś rudą taką. O, to będzie spoko. Przyda też się źródło węgla, więc tutaj musimy zainstalować kolejną skrzynię i kolejne dwa, więc trzeba znowu. Więc trzeba znowu, SquiDo. Czy masz tyle sztabek żelaza? Masz. Ale nie masz tyle. Nie masz tyle desek, żeby zrobić te skrzynki, więc teraz już możesz robić te skrzynki. Proszę bardzo, kolejne dwa leje. Dlaczego to jest potrzebne? Po to, żeby mieć dwa tylko. Nie rozpędzaj się, Squidusie, bo to drogo już kosztuje. Zobaczcie, ile żelaza zużyłem. No ale cel jest ważny, żeby go osiągnąć. Więc to się staram. Uwaga, raz, dwa. No i tutaj chcę, żeby była skrzynka wspólna. Dlaczego chcę, żeby była tutaj skrzynka wspólna? Z tego powodu, że jeżeli tutaj będzie skrzynka wspólna, no to będzie mi paliwo równomiernie w tych skrzynkach. Oj, coś nie działa. Równomiernie paliwo w tych skrzynkach chodzić, czyli... No nie, nie chcę się połączyć. Muszę tam wejść jakoś i to naprawić. Uwaga. No nie wiem, mam pomysł pewien. Okej. O. I jest idealnie. No i teraz dlaczego tak, to już wam pokazuję, bo teraz sobie wsadzam do niego węgiel na przykład. I ten węgiel będzie równomiernie i do tego, i do tego pieca trafiał, więc całe paliwo stawiam tam z tyłu. I teraz gdzie stawiam surowce? Oczywiście stawiam je na samej górze.
Jak widać, działa. Jeżeli postawię do złej skrzynki, to pomimo tego, no, że jest tu węgiel, no to nie działa, ponieważ to jest wędzarka. A wędzarka, jak już mówiłem chyba z 5 razy w tym filmie, to ona tak nie działa. Ona działa troszeczkę inaczej. Idziemy spać, a jak tylko się obudzę, to budujemy dalej. No i kończymy już ten odcinek, żeby nie trwał długo. Resztę sobie wybuduję poza odcinkiem. A co będziemy potrzebowali do budowy? Uff. A spadać ode mnie. Zawsze to jakieś potwory się przywloką. Złe potwory. Będziemy potrzebowali do budowy więcej cobblestone'a, ponieważ to na cobblestone'ie opiera się cała ta budowla. Już widzę, że ja jej nie skończę, bo jest bardzo mało cobblestone'a, ale przynajmniej troszkę się postaram. Fajnie by było jeszcze, jakby można było zrobić kowadło, bo skoro to jest dom kowala, no to musi być kowadło. Kolejną rzeczą, jaką tam będziemy mieli, to jest niszczarka do przedmiotów z lawy. I jeszcze zobaczymy. Piszcie propozycje w komentarzach, jakie jeszcze macie tam pomysły. Może właśnie stelaże na zbroję, no bo wiecie, kowal, no to będzie miał te zbroje różne. I jest to jak najbardziej fajne. Ale oczywiście pisać pomysły możecie. To, co ja chcę zrobić, to oczywiście te brukowe płytki, brukowe słupki, murek tak w sumie on się nazywa. No kurczę, zaraz mi zabraknie. No i jeszcze potrzebujemy zrobić schody, ale do robienia schodów jest taki ciekawy crafting, tylko tu go teraz nie widzę. W nowym Minecrafcie jest właśnie taki crafting dosyć fajny, więc być może go stworzymy za jakiś czas. Stół kowalski, to jest to? Nie, to chyba nie jest to. Nie wiem, co to było, bo szczerze mówiąc teraz już jest późno i nie pamiętam. Natomiast bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Subskrybujcie go, znaczy subskrybujcie ten kanał, komentujcie. Pozdrawiam was. Na razie. Pa i cześć.